Cześć, w tym materiale chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę więcej na temat gry Keyforge. Posłużę się tutaj przykładem Czasu Wstąpienia, czyli tej serii, która ukazała się już jakiś czas temu, ale tak naprawdę na potrzeby tego odcinka nie ma w sumie znaczenia, jaki to jest okres, jaki to jest cykl gry, bo chciałbym króciutko opowiedzieć, co na temat tej gry myślę. I myślę, że będzie to dla Was o tyle ciekawe doświadczenie, że opowiem o tej grze z perspektywy kogoś, kto nigdy nie interesował się karciankami kolekcjonerskimi czy różnego rodzaju innymi, jakkolwiek by tego nie nazwać. Więc będzie to spojrzenie takiego trochę laika, ale być może jeżeli sami jesteście takimi osobami, które się wahają, zastanawiają, czy warto w to wejść, no to może się okazać dla Was ten film całkiem, całkiem przydatny. Ok, chciałbym jednak na tę grę spojrzeć z perspektywy kilku innych. Być może te tytuły będą Wam znane, mam zresztą taką nadzieję. Dlatego, że chciałbym nie tylko mówić o niej samej, ale też umieścić ją w jakimś takim kontekście, żeby ten obraz gry i tego, co ona oferuje, był pełniejszy. Ogólnie z grami karcianymi, tak jak wspomniałem, byłem zawsze troszeczkę na bakier. No ale wiadomo, jak człowiek rozwija swoje zainteresowanie, to i sięga po gry tego typu. No i gdzieś tam przez jakby moją świadomość przewinęło się też właśnie kilka ich innych rodzajów. Gry typu Summoner Wars, jeżeli kojarzycie, czyli gry, gdzie dostajemy zestaw startowy, dostajemy dwie armie, jakichś tam krasnoludów, elfów i tak dalej, plansza, jednostki się poruszają, tłuczemy się i tak dalej, prawda? To jest jakby pierwszy typ gry. Drugi typ gry, czyli gry typu Living Card Game, typu, nie wiem, Władca Pierścieni, Gra o Tron, gdzie dostajemy zestaw podstawowy, który następnie jest rozbudowywany o kolejne przygody, bohaterów, wydarzenia i tak dalej. I możemy sobie dokupować takie małe zestawy, którymi wzbogacamy naszą rozgrywkę, przechodzimy kolejne scenariusze i tak dalej, i tak dalej. No i ta przygoda jest wówczas pełniejsza, większa, bardziej epicka, jak zwał, tak zwał. No i trzeci rodzaj gier, czyli gry kolekcjonerskie, gdzie dostajemy takie najczęściej małe boosterki losowe. Oczywiście zaawansowani gracze powiedzą, że to nie boosterki się kupuje, tylko pojedyncze karty, które mogą dochodzić tam powiedzmy nawet do kilkuset, kilku tysięcy złotych. No i właśnie to są gry tego typu, gdzie rzeczywiście musimy troszeczkę zainwestować, chociaż tak naprawdę w każdą z nich, ale w tych wydaje się, że jest to największa inwestycja, no i też trzeba być najbardziej na bieżąco, bo jednak trzeba wiedzieć, co jest na czasie, co nie, co już wypadło, co awansowało, bla, bla, bla i tak dalej, i tak dalej. I zawsze, najogólniej rzecz biorąc, gry mnie odtrącały od siebie tym, że potrzeba było tak naprawdę zainwestować w nie trochę więcej czasu przed samą grą. O ile może w Summonersach najmniej, chociaż warto było też znać detale, o tyle już w grach typu LCG gdzie budujemy swoją talię, zawsze mi się wydawało to strasznie nudne. To znaczy, nie wiem, spędzać godzinę czasu, czy nawet może i więcej, to zależy jak to robi, po to, żeby wybierać poszczególne karty, przygotowywać przygody, bohaterów, a może tego, a może tamtego, strasznie dużo czasu. Natomiast w przypadku gier kolekcjonerskich, obok aspektu finansowego, bo to też jest zawsze istotne, był jeszcze aspekt taki, że zawsze miałem wrażenie, że rozgrywka jest gdzieś tam na drugim planie. Że pierwszą rzeczą, która jest, to jest społeczność, no i gracze, którzy wymieniają się tymi kartami, handlują, dyskutują, który deck jest lepszy, taki, siaki, owaki, konstruują je, prawda, w sposób jakiś tam wyrafinowany i dopiero na samym końcu przychodzi jakiś tam turniej, spotkanie i tak dalej, siadają, grają i patrzą, co tam im z tego wychodziło. No więc kiedy pojawił się gra jak Keyforge, pomyślałem sobie, no nie, no to jakby jeszcze jedna karcianka z jednego z tych rodzajów, więc co mi tam po niej. Kiedyś zagrałem w nią i zagrałem w nią mniej więcej w tym samym czasie, kiedy grałem w grę typu Hero czy Star Realms, pi razy oko. I pomyślałem sobie, że to jest, no okej, no Star Realms to było takie pach, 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 pach i lecimy. I koniec. Tutaj natomiast była to taka trochę bardziej wyrafinowana gra, no bo jednak walczymy z przeciwnikiem, ale zbieramy ten Amber, czy jak to się tam nazywa, Amber Gold. I o, musimy coś innego zrobić niż tylko go zatłuc. No fajnie, był jakiś taki inny aspekt, ale gdzieś tam gra przeszła bez echa i tak dalej. Potem jednak historia zatoczyła koło i gra się pojawiła znowu u mnie, więc pomyślałem sobie, czemu nie? Jest promocja, oczywiście wiadomo gdzie i za ile można to dostać, stąd też właśnie u mnie jest zestaw niebieski. No i chciałem tak naprawdę powiedzieć Wam dosłownie w kilku słowach o tym, co w tej grze znajdujemy. Na razie jeszcze nie będę mówił o zasadach, natomiast pokażę Wam, jak ta gra funkcjonuje, parę plusów i minusów i zobaczycie, czy ten tytuł może być dla Was albo i nie. Ok, dostajemy oczywiście żetony, które ja sobie tutaj posegregowałem. Dostajemy tak zwane klucze, które musimy wykuć. Właśnie to jest ten nasz cel w grze. No i taki licznik łańcuchów, ale to o tym opowiem przy innej okazji. Natomiast to, co dostajemy jeszcze, dostajemy dwie talie. Czym ta gra się tak naprawdę wyróżnia? Tym. Mianowicie gra nam obiecuje, i tak chyba <laughs> faktycznie jest, że nigdzie na świecie nie znajdziemy dwóch identycznych talii. Co to znaczy? Że ilekroć kupujemy zestaw startowy, kupimy my, kupimy kumpel, jeżeli otworzymy je i otworzymy nasze talie, nigdzie nie znajdziemy dwóch identycznych talii, w tym sensie, że nigdzie nie znajdziemy identycznej kompozycji talii, złożonej z dokładnie tych samych kart. Kart jest ogółem 36, a w gruncie rzeczy to 37, bo 37 to jest ściągawka, która nam mówi, co mamy w naszej talii. W każdym razie do grania jest kart 36 i możemy mieć 35 identycznych kart, które ma nasz przeciwnik, ale ta 36 przynajmniej będzie zawsze różna. Co więcej, każda talia, to jest mega ciekawe, otrzymała unikalny obrazek na rewersie i otrzymała swoją unikalną nazwę. Czyli wszystkie te talie, których jest miliony, miliardy może nawet, każda z nich ma unikalną nazwę i unikalny obrazek tu. Więc No masakra. Logistycznie to jest mega przedsięwzięcie. W każdym razie koncept gry jest taki, że w grze całej, czy w całym świecie, powiedzmy Keyforge, mamy, o ile się nie mylę, 10 rodów, czy też frakcji, czy jak zwał, tak zwał. I teraz do każdego cyklu, to jest akurat cykl, który się nazywa Czas Wstąpienia, zostanie wybranych, czy zostaje wybranych ich 7. I teraz z tych 7 frakcji tworzy się talię. Talię się tworzy w sposób bardzo prosty. Otóż do każdej talii, każdej pojedynczej talii wybiera się 3 frakcje. I tworzymy talię 36 kart, czyli jak się domyślacie, po 12 kart na talię z danej frakcji. Żeby nie było tutaj niejasności, widzimy, to są te 3 frakcje, które się znajdują w tej talii. No i za chwileczkę właśnie te 3 Wam zaprezentuję. Abstrahując od tego, że tu mamy rzeczywiście ściągawkę tego, co się znajduje, no to proszę. O, dla porównania, tak? Pierwsza frakcja, druga frakcja, no i oczywiście trzecia frakcja. Zgadza się? Zgadza się. Każda frakcja ma w danym cyklu, nie wiem, 50, może i więcej kart, więc tak naprawdę jest multum możliwości, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ta kompozycja tego stosu będzie wyglądała. No właśnie, i teraz, skoro już wiemy, jak ta gra wygląda i jaka jest jej generalna idea, tak, czy myśl przewodnia, no to powiedzmy sobie tak naprawdę, czym ona się różni od tych gier, o których wspomniałem wcześniej, no i czy na ich tle wypada lepiej, czy gorzej. Właściwie pewnie tak będzie gdzieś 50-50. Przekonamy się. Pierwszą rzeczą w odniesieniu do pozostałych gier, o których wspomniałem, czy typów gier, jest to, że ilekroć kupujemy sobie nawet zestaw startowy, może być taki, owszem, dostajemy tylko dwie talie, ale one są w pełni grywalne i nie mamy wrażenia, podobnie jak w karciankach kolekcjonerskich to już w ogóle, kiedy kupujemy jakiś taki starter set, to najczęściej jest to po prostu namiastka tego, co nas czeka. Taka zachęta, bodziec do tego, żeby kupować więcej, więcej, więcej i więcej. Tutaj, jeżeli się uprzemy, gdybym ja się uparł, mam dwie talie, które są skompletowane, w pełni grywalne i nie ma opcji. Oczywiście, czy one są zbalansowane, czy nie, to jest inna sprawa i o tym powiem może bardziej po jakby negatywnej stronie, ale jest gotowy produkt, bierzemy go takim, jaki jest i gramy i tyle, tak? Jest wszystko, co potrzeba, gotowe do gry, nie musimy kupować nic więcej. Podobnie zresztą jak w Summonersach. Jeżeli weźmiemy mały zestaw startowy, nie mówię o Master Secie, bo tam jest 6 armii, to jak najbardziej możemy nim grać do upadłego. Jeżeli nie chcemy nic więcej kupować, nie musimy tego robić. To samo jest w Keyforge, chociaż pewnie będziemy chcieli mieć więcej, więcej, więcej. To jest jasne. Dobra. Kolejną rzeczą, która tutaj nie występuje, no to ze względu na to, że mamy gotowe talie, to odpada element ich budowania. Dla jednych może być plus, dla innych może być minus. Na pewno bardzo to ułatwia i skraca przygotowania do rozgrywki. Po prostu bierzemy talię kart, Tasujemy ją, kładziemy przed sobą, gramy. To jest całe przygotowanie do rozgrywki. Trwa ono tyle, ile tasujemy karty. Nic więcej. Oczywiście trzeba przygotować też maty, znaczniki i tak dalej. To jest, myślę, najmniejszy problem. Natomiast faktycznie bardzo szybko można w tę grę wejść. I co jest jeszcze istotne, bo no, akurat to jest drugi cykl, natomiast ich jest obecnie już chyba 5, jeżeli się nie mylę, i pewnie kolejne będą wychodziły. Gra, niezależnie od tego, którą talię weźmiemy, z którego cyklu, jest w pełni ze sobą kompatybilna w sensie takim, że jeżeli weźmiemy cykl niebieski, zagramy go z wcześniejszym czerwonym, nie ma problemu. One oczywiście mogą się tam jakoś różnić, wiadomo, ale tak naprawdę będą to talie, które będą mogły swobodnie ze sobą rywalizować. Niektórzy mówią, że ten cykl jest akurat najsłabszy, no ale nawet jeżeli najsłabszy, no to grajmy po prostu taliami tylko z tego cyklu i będziemy mieli też, myślę, sporą frajdę. Kolejną rzeczą, która myślę jest dosyć pozytywna, jeżeli chodzi o samą tę grę, to tak naprawdę na upartego, gdybyśmy, nie wiem, no chcieliśmy ją wziąć na wyjazd, zapomnieliśmy zabrać ze sobą pudełka, no nie mamy znaczników i tak dalej, talii itp. Możemy wejść gdzieś do sklepu, kupić dwie talie i znaleźć jakieś zamienniki, nie wiem, w postaci pieniędzy, czegokolwiek, czy bilonu jakiegoś i grać. Tyle. Tak ta gra jest skonstruowana, że tu nie potrzebujemy jakichś wielce, bo nie potrzebujemy kości, nie potrzebujemy jakichś tam specjalnych rzeczy. Po prostu uzupełnimy sobie, jeszcze na dodatek kupimy sobie dwie dodatkowe talie. Gdzieś w przelocie bierzemy je, gramy i tak dalej. Nie ma najmniejszego problemu. Tylko prowadzimy jakieś takie zapiski typu kto ile ewentualnie ma obrażeń czy coś, ale to się da zrobić, tak? Czyli to jest gra, którą tak naprawdę zawsze możemy sobie w jakimś tam stopniu z marszu wziąć i się nią bardzo dobrze bawić. No oczywiście pojawiają się też pytania, na ile ta gra będzie żywotna, prawda? Na jak długo wystarczy. No myślę, że właśnie to, że z jednej strony oczywiście nie możemy tych deków konstruować sami, ale z drugiej nawet wystarczy zmiana, tak jak tutaj mamy, jednego rodu, jednej frakcji, jednego domu, niech będzie, na inny i już mimo, że dwa pozostałe moglibyśmy mieć ograne i moglibyśmy wiedzieć, co tak naprawdę tutaj siedzi, jakich kart się ewentualnie możemy spodziewać, no bo każda frakcja ma oczywiście swoją specyfikę, to wystarczy zamienić jeden z nich i już koncepcja naszej rozgrywki może się zmienić diametralnie, bo każdy z nich ma oczywiście jakieś swoje mocniejsze i słabsze strony. I fajne jest to, że gra została pomyślana w taki sposób, żeby to wszystko się ze sobą ładnie schodziło i do siebie pasowało. Tak? Raz będzie pasowało lepiej, raz będzie pasowało gorzej, ale w gruncie rzeczy będzie to w 100% grywalne. No, oczywiście, wiadomo, nie będziemy mogli sobie tego w żaden sposób mieszać. Tylko pytanie, czy gdybym, abstrahując nawet od tych rewersów, czy gdybym wziął karty tego domu i tego domu i je zamienił miejscami, no cóż, kto chce może eksperymentować, natomiast wydaje mi się, że to zostało zrobione po prostu tak, żeby Tak jak zostało tak wymyślone, żeby było dobrze. I tyle, prawda? Więc z perspektywy gry typu Summoner Wars też dostajemy gotowe talie do gry, ale takie, których nie możemy modyfikować. Z perspektywy karcianek typu LCG dostajemy gotowy produkt od razu i nie musimy tego rozszerzać o kolejne rzeczy. No i z perspektywy gier kolekcjonerskich w zasadzie podobna sprawa. Co więcej, jedyną rzeczą, która jest tutaj tak naprawdę, powiedziałbym, która buduje nam jakby bogactwo tej gry, to większa liczba talii. Nic więcej. To nie jest tak, że jeżeli kupimy sobie podstawkę, ogramy ją, no to ona nam się znudzi. Okej, dwie talie mogą nam się znudzić. Kupujemy trzecią i wtedy gramy trzecią przeciwko innym, gdzie w grach kolekcjonerskich czy LCG, no, dokupujemy kolejne rzeczy po to, żeby jakby ta nasza przygoda była, nie wiem, pełniejsza, większa, lepsza, prawda? Bo najczęściej w tych podstawkach jest zazwyczaj tylko jakiś jej ułamek. Tutaj jedyne, co innego może być, to po prostu inna talia, nic więcej. Nie dostaniemy żadnych nowych żetonów, nie dostaniemy nie wiadomo czego. Co więcej, każdy cykl, tak jak powiedziałem, jest cyklem zamkniętym. To oznacza, że jeżeli mamy 7 w nim domów i kupimy sobie tyle talii, że akurat wszystkie te 7 nam wypadnie, to mamy pewność, że nasz kolega nie przyjdzie z ósmym domem i nagle nas będzie lał, tak, on kupił czas wstąpienia, tam nagle jakiś tam 8, 9, 10, 30 dom jest i teraz nagle nie wiadomo, co się dzieje. Nie, jesteśmy w stanie to wszystko w jakiś tam sposób ogarnąć, ograć sobie na przykład jedną serię i potem przechodzić do kolejnej i tak dalej. No dobra, no ale właśnie. Aha, jeszcze jednym bardzo dużym plusem jest to, że każde kolejne cykle, mimo że coś nowego nam dokładają, to i tak są w pełni ze sobą kompatybilne. Mogą oczywiście powstać jakieś tam różnice, no ale mimo wszystko jest ta gra pomyślana w taki sposób, że na spokojnie wszystko ze sobą powinno się ładnie łączyć. Pytanie, oczywiście, co w takim razie z minusami? No pierwszym i najważniejszym minusem jest to, że dostajemy gotowe talie. I tak jak wspomniałem, jest to ok, kiedy ktoś nie lubi budować talii, ale niestety minusem jest sytuacja taka, że właśnie to samo, nie możemy tych talii zbudować, ale drugą rzeczą, którą tutaj już chciałem kombinować, nie możemy tych kart podmieniać, tak? Czyli mam karty dwie z jednego domu, a to sobie podmienię na jakiś inny dom i będzie fajnie, prawda? Albo na przykład, a w sumie ta karta to jest jakaś taka, nie podoba mi się, to ja sobie ją po prostu wymienię, wezmę inną. Nie, tutaj niestety nie możemy tego zrobić. To, co dostaniemy, tym gramy. No i kolejny minus niestety może być taki, że jeżeli kupujecie tylko zestaw startowy, żeby posmakować, z czym to się je, to o ile jeszcze w takich Summonersach, o ile w grach nawet kolekcjonerskich jest to zrobione w taki sposób, żeby ten balans był zachowany, tak tutaj nie macie w ogóle pojęcia, co dostaniecie. I może się okazać, ups, że jedna talia będzie lała drugą talię, gdzie popadnie. No i teraz pytanie, co? Co grę się wymieniać? No można, tak? Oczywiście. Czy grać tymi samymi do upadłego, aż w końcu ten, co notorycznie przegrywa, raz kiedyś wygra i po 45 partiach?
No właśnie, jest zawsze jakiś dylemat, prawda? Więc tutaj możemy faktycznie źle trafić, no i to będzie miało jakby swoje, no różne może mieć skutki. Może być takie, że stwierdzicie, że gra jest do kitu, bez sensu, ja nie chcę w taką grę grać, bo to niczemu mi nie służy. Albo odwrotnie, stwierdzicie, kurczę, dobra, o, dwie talie. No jedna była taka se, ale to dobra, to weźmy, kupmy jeszcze dwie. No i tak jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze dwie i nagle z dwóch talii zrobi się 15. No i potem się okazuje, że ta gra, która kosztowała ileś tam złociszy, nagle kosztuje odpowiednio więcej. Więc jest, wiadomo, jakaś tam inwestycja i prawdopodobnie niestety na tym się właśnie skończy, że będziecie chcieli mieć tych talii więcej i więcej. I o ile w takich Summonersach ta liczba armii była skończona, bo było ich bodajże chyba 16, to i tak jest dużo, nie ukrywam, ale mimo wszystko dało się to jakoś ogarnąć. Mogliście tę armię przejrzeć, powiedzieć sobie, a na przykład ci są słabi, dobra, tych odpuszczamy, no to bierzemy powiedzmy połowę 8, bo będzie grania, grania. Tutaj natomiast każda talia jest inna, więc jeżeli gra się wam taliami jakoś fajnie, no to wiadomo, że na pewno będziecie chcieli spróbować czegoś więcej i więcej i więcej. No i chyba nie znam osób, które skończyłyby swoją przygodę tylko na zestawie startowym, czy tylko na dwóch taliach, tak? Tak jak mamy tutaj lub ewentualnie kupionych sobie gdzieś tam osobno. Więc to też będzie na pewno coś, co będzie tę kasę od nas z kieszeni mocno wysysało. No i powstaje również pytanie, na ile rzeczywiście mimo różnorodności talii i tak dalej, gra będzie powiedzmy regrywalna w tym sensie, że czy ta koncepcja ze stałymi taliami nie będzie czasem nas w jakiś sposób blokowała, czy umieszczała nas w jakichś takich ryzach, że możemy coś zrobić, ale możemy w zasadzie zrobić tylko to. W tym sensie, że kiedy, nie wiem, budujemy sobie jakąś tam swoją talię na swoją własną przygodę, to możemy wybrać, co nam się tylko podoba. To samo w karciankach kolekcjonerskich. Tutaj natomiast dostajemy to, co mamy. Okej, jakby abstrahując od samego faktu, że no, talie muszą być tak ułożone, no ale nie mamy jakby specjalnej elastyczności w naszych działaniach. W tym sensie, że nie możemy sobie powiedzieć, że a to w jednej talii na przykład umieścimy więcej wydarzeń takich, albo więcej postaci takich i tak dalej. Nie, tutaj kompletnie tego nie ma. I nie chodzi tylko o sam aspekt budowania, tylko o to, czy grając kolejnymi taliami nie będziemy mieli takiego uczucia déjà vu, że one zostały tak wyprofilowane, żeby zawierały wszystkiego po trochu, tak? Żeby to nie było, że jedna talia będzie super nastawiona na wydarzenia, a druga na przykład będzie miała jakieś tam super postaci i te dwie talie jak się spotykają, to będziemy mieć, kurczę, takie wrażenie takiej gry, jakiej jeszcze nigdy nie mieliśmy. Pytanie, czy to właśnie w ten sposób będzie działało, prawda? No raczej to zostało, czy ten algorytm, który był tworzony, no prawdopodobnie pomyślał, żeby było wszystkiego po trochu, więc pytanie, czy z czasem nie będziemy mieli po prostu wrażenia, że czy gramy jedną talią, czy drugą, no trochę inaczej, ale jednak w jakimś stopniu do siebie podobne. No i ostatnie, chyba najważniejsze pytanie, o żywotność tej gry, tak? Czy to wszystko, o czym mówiłem, pozwoli tej grze się dalej rozwijać? No właśnie wspomniałem o tym w plusach, że gra rzeczywiście pozwala nam w jakimś tam stopniu na to, aby z jednego do drugiego cyklu przechodzić bezboleśnie, czyli nawet jak się rozwija, to na tyle nieznacznie, że to, co nowe wchodzi, nie przygniata i nie przysłania całkowicie tego, co już było wcześniej. No bo jakby taki jest model i wydawniczy i sens po prostu trzymania tych starszych zestawów na półkach sklepowych, czy wypuszczania ich w świat dalej. Natomiast no pytanie, na ile gra właśnie w tej formie wystarczy nam, żeby powiedzieć sobie, okej, tak, to jest świetny tytuł, możemy się w niego zagłębić i po prostu będzie to gra naszego życia. Pytanie, czy ona ma się szansę taką stać? Tutaj co do tego mam pewne wątpliwości, bo wydaje mi się, że w pewnym momencie albo się ta formuła wyczerpie, w jakimś stopniu oczywiście, albo dojdzie do sytuacji, gdzie naprawdę zostanie jakieś tam kilka starych cykli zamiecionych pod dywan i gra wejdzie na nowy poziom. Ale ku pokrzepieniu serc na stronie Fantasy Flight Games pojawiło się całkiem niedawno zresztą opcja gry kooperacyjnej i solo. No i tutaj tak naprawdę, kończąc już ten mój nieco przydługi wywód, widzę dla tej gry chyba największą szansę. Ze względu na to, że właśnie wszystkie te gry, czy cechą wspólnych wszystkich tych gier jest to, że one potrzebują do rozgrywki dwóch osób. Może ewentualnie LCG są takie, gdzie gramy solo, ale to wiadomo też jest inaczej. Natomiast wszystkie takie konfrontacyjne gry potrzebują drugiego gracza. I w momencie, gdy autorzy stwierdzą, że zechcą wydać jakiś taki właśnie zestaw, nazwijmy to startowy, czy jakikolwiek inny dla gracza solo, który mógłby tymi wszystkimi taliami walczyć z czymś a la automą, myślę, że wtedy gra ma największe szanse na to, żeby odnieść zwycięstwo. Póki co rozwija się, są kolejne cykle, kolejne są przewidywane, dochodzą do tego jakieś takie specjalne i fajne zasady. No ale pytanie, czy gra wytrzyma długo? Odpowiedź brzmi, to też zależy od Was. Jeżeli Wam się gra spodobała, w tym sensie, że jeżeli te wszystkie argumenty, czy nawet za i przeciw, o których wspominałem, były Wam czymś pomocne, to być może warto spróbować dać tej grze szansę. Na pewno jest to unikalne doświadczenie i dla wszystkich tych, którzy szanują swój czas w chociażby konstruowaniu talii, jest to bardzo prosty sposób na to, żeby w ogóle może wejść w świat karcianek tak na sam początek właśnie z Keyforge. Może to odkryje przed Wami zupełnie nowy świat, aczkolwiek miejcie się na baczności, bo Wasze portfele na pewno będą Wam przypominały o tym, żebyście za mocno się w tego typu gry nie angażowali. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że te parę plusów i minusów Pokazały Wam, czy powiedziały Wam, czy odkryły Wam troszeczkę więcej tego, czym ta gra jest. Mam nadzieję, że również będziemy mieli okazję się spotkać na wyjaśnieniu zasad, które są zresztą bardzo proste, ale dla pełniejszego obrazu warto również wiedzieć, jak się w tę grę gra. Tyle ode mnie na ten moment. To były moje 3 grosze na temat Keyforge. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie lajka, subskrybujcie, dzielcie się tą opinią ze swoimi znajomymi. No i spotkamy się co? Przy stole. Zobaczymy się w materiale z zasad, bo myślę, że za to się w końcu zabiorę. Tyle, jeżeli chodzi o Keyforge. Na razie. Do zobaczenia.